Wiesz co? Skoro tak lubisz frytki, to powiem ci taki bajer, który mi się teraz przypomniał, że byłoby świetnie się z tobą podzielić. Mianowicie, moje odkrycie z kilku lat wstecz, kiedy byłem sobie w jakimś tam fast foodzie, hmm, i zetknąłem się po raz pierwszy z takim konceptem, który się nazywał frytkami amerykańskimi. Zanim się zetknąłem z tymi frytkami amerykańskimi, to frytki znaczyły dla mnie mniej więcej tyle, co dla takiego, wiesz, przeciętnego człowieka, czyli taki klasyczny, bardzo przewidywalny, bardzo pospolity koncept, ziemniaczki pokrojone w takie, wiesz, wąskie paseczki, malutkie. Hmm. Nic specjalnego. Generalnie, chociaż są osoby, które jakoś specjalnie bardziej w tym gustują, no ale wiesz, no generalnie smak, smak takich frytek nie jest jakoś specjalnie urozmaicony, to jest bardziej taka pospolita przekąska, coś zaraz obok popcornu i tym podobne. Ale kiedy zetknąłem się po raz pierwszy z tymi frytkami amerykańskimi, to nagle świat się przede mną otworzył. <laughs> Szeroko, totalnie, dlatego że te frytki były zupełnie inne. Zupełnie inna koncepcja, zupełnie inna wizja frytek. Były przede wszystkim znacznie grubsze, były jak gdyby inaczej usmażone, znacząco inaczej smakowały, miały zupełnie inną konsystencję. No, rewelacja, one mnie wówczas zachwyciły, kiedy się po raz pierwszy z nimi zetknąłem i zainspirowały mnie do tego, żebym sobie zaczął eksperymentować swobodnie na własną rękę w domu. Dochodząc gdzieś tam z biegiem czasu do własnych różnorakich konceptów, wiesz, metodą prób i błędów, najprostszą metodą prób i błędów. Dlatego teraz ci powiem, upraszczając tobie sprawę, <laughs> meritum tych wieloletnich eksperymentów, jakieś takie rzeczy, które mi się najbardziej przydały, czy które hmm, odnalazłem najbardziej atrakcyjnymi, jeżeli chodzi o frytki. Myślę, jakbym powiedział, jakbym miał powiedzieć na sam początek o takiej, wiesz, najważniejszej rzeczy, o największym odkryciu, to to byłoby to, że frytki można zrobić szczęśliwie znacznie prościej, niż mogłoby się wydawać. Dlatego, że znowu, kiedy zacząłem się zastanawiać, jak można by robić frytki w domu, to pierwsze, do czego doszedłem, dotarłem jakieś tam informacje, to było, że to jest sporo pracy, sporo zachodu, wiesz, bierzesz garnek, wlewasz olej litrami, później, wiesz, krajasz te ziemniaki właśnie w takie cieniutkie paseczki, czyli można się domyślać, że sporo krajania, nie? <laughs> Później bierzesz te frytki, topisz w tym oleju, wrzucasz wszystkie do garnka, topisz, nie? I oczywiście potrzebujesz mieć zręczność zachowaną dosyć i żeby to wszystko przebiegało dosyć bezpiecznie, no bo wiesz, gorący olej, mnóstwo tego oleju. Weź to później wyciągaj, mieszaj, uważaj, żeby się nie przypalało. No, no sporo, sporo, sporo zachodu. Hmm. W dodatku jeszcze ten olej się zużywa, nie każdemu odpowiada ewentualnie później taki recycling tego oleju, żeby go ponownie używać. Są osoby, które uważają, że to za zdrowe nie jest używanie takiego oleju po raz drugi, trzeci i tak dalej, więc no hmm, generalnie nie za wygodna metoda taka klasyczna, ale przez pewien czas wydawało mi się, że to jest jedyna metoda na to, żeby zrobić frytki w domu.
Dopóki nie zacząłem eksperymentować. I wiesz co? Doszedłem do takiego bajeru. Hm. Właśnie zainspirowany tą wizją frytek amerykańskich. Pierwsze co zacząłem robić, kroić ziemniaki grubiej. Przede wszystkim, jako że ja bardzo lubię jeść, to jest jedna z moich pasji, spoko. Biorę i kroję je grubiej, czyli bierzesz takiego ziemniaka, a już jak masz takie duże ziemniaki, duże, wiesz, takie egzemplarze, czym większy, tym lepsze. Hmm. Dlatego, że wtedy naprawdę możesz osiągnąć, wiesz, frytki długości pięciocalowego smartfona. <laughs> Jak najbardziej, no wyobraź sobie, jaka to ekstaza, jak lubisz jeść, no. Wypas totalny. Bierzesz taki ziemniak, kroisz w plastry grubości co najmniej centymetra, centymetr, półtora, coś w ten deseń. Takie plastry kroisz następnie w paseczki o tej samej szerokości, centymetr, półtora centymetra powiedzmy. Jak już masz takie paseczki, wiesz, to nie musi być pedantycznie pokrojone, tak jak masz te klasyczne frytki, które wyglądają niemalże jak spod maszyny, prawdopodobnie zresztą maszyna faktycznie je robi. To jeżeli chodzi o takie ręcznie robione, to możesz jak najbardziej, wiesz, fantazyjnie kroić krzywo, spoko, tutaj jest nieistotne, nawet fajnie to wygląda, że one są urozmaicone, mają urozmaicone kształty, dodaje jakiegoś takiego kolorytu, to ten posiłek później wygląda hmm, jakoś tak ciekawiej moim zdaniem, tak sądzę. No ale mniejsza, mniejsza o to, abstrahując. Więc masz te ziemniaki pokrojone w takie już grubsze, sensowne, bardziej treściwe, te takie paski, centymetr, półtora centymetra i bierzesz te paski i po prostu, uwaga, uwaga, nie rzucasz do żadnego oleju, nie topisz w żadnym oleju, tylko bierzesz najzwyklejszą patelnię, po prostu lejesz na nią olej, wcale nie jakoś dużo tego oleju, tylko po prostu, żeby była warstwa, żeby miało się to na czym smażyć. To nie ma być topione w oleju, tak jak w klasycznej recepturze, tylko ma się po prostu na czym smażyć. Więc po prostu pokrywasz dno patelni olejem, nic więcej. Wsypujesz te frytki na tą patelnię. Tu mogę tylko podpowiedzieć, że najlepiej wsypać jest ich tyle, żeby pokryły dno i żeby nie było ich więcej. Czyli jakoś jak masz ochotę zjeść więcej tych frytek, no to najwyżej zrobisz kilka smażeń, ale one się wtedy lepiej usmażą, niż gdyby było na patelni więcej frytek niż po prostu dno przykryte. Najlepiej przykryć dno i nic więcej nie dorzucać na patelnię na jedno pojedyncze smażenie. Wrzucasz, mieszasz bardzo dokładnie z tym olejem hmm, na patelni. Solisz, jeżeli lubisz na patelni solić, no to solisz. To czy to jest istotne, czy solisz na patelni, czy nie? Myślę, że to jest kwestia gustu. Ja odkryłem, że frytki solone hmm, poza patelnią, czyli chwilę przed jedzeniem, mogą być bardziej wyraziste w smaku, jeżeli chodzi o to odczucie słoności. Myślę, że kwestia gustu do zeksperymentowania, ale równie dobrze można na patelni posolić wcześniej i później mieć z głowy. Można i tak. W każdym razie, no, jak, jakkolwiek zdecydujesz, po prostu wrzucasz te paseczki na tą patelnię, mieszasz dokładnie możliwie z tym olejem, ostrożnie, I przykrywasz jakąś pokrywką, najlepiej taką, wiesz, że przykryje wszystkie te frytki. Hmm, szczelnie. Że one nie tylko będą się smażyć, ale jeszcze będą się dusiły w tej parze i tak dalej. I teraz co dalej robisz, to co kilka minut najdłużej po prostu mieszasz. Hmm. A na jakim ogniu? Na takim, powiedzmy, średniawym. Hmm. Pierwsze minuty, pierwsze dziesięć minut smażenia rekomendowałbym na ogniu małym. Hmm. A później to już spokojnie na średnim, wiesz, pięć do dziesięciu następnych minut ewentualnie. Hmm. Później podkręcać ostrożnie, patrzeć, jak one się zachowują, czy aby tam nic nie przywiera, wiesz, na wyczucie, ale generalnie zasada jest taka, że najpierw mały ogień, po jakichś pięciu do dziesięciu minutach trochę większy. No i oczywiście w międzyczasie mieszasz, czyli podnosisz pokrywkę, odstawiasz gdzieś na bok, mieszasz raz na kilka minut najrzadziej. Hmm. Tak bym rekomendował z doświadczenia, tak mi się najlepiej robiły. Jeżeli zauważysz, że coś tam za sucho jest, nie słyszysz za bardzo dużo skwierczenia tego oleju i tak dalej, no to po prostu znaczy, że warto tego oleju dolać. Dolewasz odrobinę oleju, mieszasz, żeby to się wszystko fajnie, wiesz, możliwie jednolicie rozprowadziło ten olej wśród frytek. Przykrywasz z powrotem pokrywką. Po sprawie. Dokładnie Ci nie powiem, ile hmm, robi się taka porcja, ale robi się dosyć szybko, a co ważniejsze, robi się znacznie prościej niż po prostu w garnku z olejem. I wiesz, co ciekawe, one potrafią się zrobić fantastycznie, fantastycznie przysmażyć. Masz pełną kontrolę nad tym smażeniem, możesz je sobie usmażyć w takim stopniu, jaki ci odpowiada, jaki jest w twoim guście. Czy wolisz małe wysmażenie, czy średnie, czy jakieś większe, spoko. Wszystko jest do dyspozycji, łatwo to kontrolować. Kolejną podpowiedź mogę ci dać, że frytki najlepiej się smażą, kiedy zaczynają być już miękkie. One wtedy są najbardziej podatne na tworzenie skórki. Wtedy warto faktycznie ogień podkręcić. Hmm. I wtedy faktycznie one się będą dosyć szybko przysmażać. Natomiast nie będą się szybko przysmażać, dopóki nie zmiękną, więc warto od czasu do czasu je tam próbować, wiesz, widelcem po prostu dotykać, wiesz, badać ich miękkość, na ile one są miękkie i dopóki nie zmiękną częściowo, czyli będą dosyć twarde czy twardawe, to nie warto ich trzymać na dużym ogniu, bo hmm, to się mija z celem. Ewentualnie przypalisz je z zewnątrz, a w środku będą surowe. Dlatego właśnie zalecałem, żeby na początku, w tym początkowym stadium pięć do dziesięć minut co najmniej, pierwsze piętnaście może, używać małego ognia. Właśnie, żeby pozwolić im zmięknąć delikatnie, potraktować je przyjaźnie, nie? Żeby najpierw zmiękły, zaadaptowały się do środowiska na tej patelni, a później spoko, później podwyższasz, uintensywniasz ten gaz i hmm, One się wtedy pięknie przysmażają, jak już właśnie są dosyć mięciutkie, to bardzo szybko potrafią się przysmażać i potrafi się robić taki fantastyczny efekt, w którym ja osobiście bardzo gustuję i być może też w nim zagustujesz, mianowicie taka skórka przysmażona się robi. Jeżeli teraz robisz to z tą pokrywką, tak jak mówię, to możesz uzyskać następny fantastyczny efekt, który polega na tym, że z zewnątrz taka frytka będzie wyglądała, że ona jest chrupiąco przysmażona, a w środku będzie miała taką rewelacyjną, masełkową, rozpływającą się w ustach konsystencję. Niebo, po prostu niebo, raj totalny. Ja uwielbiam ten koncept. Hmm. Także to jest mój koncept na frytki, jest on znacznie prostszy niż ta klasyczna recepturka w oleju, więc może być znacznie bardziej przystępny do zrobienia. Dla mnie jest znacznie bardziej przystępny, oleju mniej znacznie potrzebujesz, znacznie mniej zabawy, zręczności praktycznie żadnej. Tutaj największa zręczność w tym przypadku potrzebna jest tylko do krojenia tych ziemniaków, żeby uważać, żeby tam się nic nie wyśliznęło, nie, nóż, takie rzeczy. Spoko. No to, to do tego tylko ta zręczność ci się przyda wtedy. <laughs> A tak generalnie cała reszta jest dosyć prosta. Hmm. Przypuszczam, że w dwadzieścia trzydzieści minut jedno smażenie się spokojnie zrobi. Zależy też jeszcze ile tych frytek, czy to duża patelnia, mała. Ale hmm, gorąco polecam. I właśnie, co dalej z tymi frytkami? Czy to wszystko, no, czy, czy one będą miały być słone, czy nie? To już wiesz, eksperymentujesz ile dusza zapragnie. Możesz do takiego smażenia dodać gdzieś w połowie, zalecam, nie od razu, tylko gdzieś w połowie, czyli powiedzmy po co najmniej dziesięciu do piętnastu minutach możesz na taką patelnię wrzucić pokrojony w plasterki czosnek, który on się fantastycznie wówczas przypiecze hmm. i bardzo, bardzo interesująco zmodyfikuje smak. Polecam zeksperymentować, polecam tego doświadczyć, w jaki sposób smażony czy spieczony czosnek może zmodyfikować smak frytek. To jest zupełnie niespodziewany efekt, zupełnie nie taki, jak smakuje surowy czosnek. Czosnek smażony czy zapieczony smakuje zupełnie inaczej. Bardzo interesujący efekt, polecam. Jeżeli nie czosnek, to cebulka. Pokroić cebulkę w jakiejkolwiek formie gustujesz, czy to plasterki, czy w kosteczkę i hmm, tą cebulkę możesz wrzucić również w połowie smażenia, możesz wrzucić ją od razu, ona się wtedy lepiej udusi, bardziej zmięknie, jeżeli wrzucisz ją na początku. Akurat cebulę faktycznie rekomendowałbym wrzucić na początku od razu z surowymi ziemniaczkami i zupełnie inna, wiesz, nuta smakowa z tego wychodzi, zupełnie inna kompozycja, te frytki znacząco inaczej smakują, one bardziej wtedy takie pierogi ruskie przypominają, tylko że atrakcyjniejsze, bo przysmażone z tą całą, wiesz, spieczoną skórką, mm, rewelacja. Jedna z rzeczy, które mi się szczególnie podobały do frytek, to takie przyprawy jak na przykład curry.
Ale tak naprawdę, wiesz, z przyprawami znowu wystarczy kierować się taką zasadą, nie patrzeć na to, do czego dana przyprawa służy, tylko hmm, kierować się po prostu własnym gustem. Jeżeli ci smakuje przyprawa, dodajesz do frytek. I z przyprawami jest taki bajer, że one podczas obróbki cieplnej, czyli kiedy dodajesz je na patelni, potrafią smakować znacząco inaczej niż kiedy posypałbyś sobie na przykład kanapkę taką przyprawą. To potrafi wtedy bardzo interesująco modyfikować ten smak. Także kolejna świetna hmm, koncepcja, którą mógłbym się z tobą podzielić, to właśnie dodać sobie curry. Zupełnie in, inna idea, no nie, niż po prostu słone frytki. Masz frytki curry. Curry jest słone, ale poza tym, że jest słone, to jest znacząco bardziej urozmaicone smakowo. Takich przypraw jest całe mnóstwo. Idziesz do hipermarketu na regał z przyprawami, buszujesz, hmm, do wyboru, do koloru, masz pełne, pełne możliwości, co możesz zrobić. Możesz jeść frytki z ketchupem, możesz jeść z majonezem, możesz jeść nawet z musztardą, możesz z jakimiś sosami, dipami, no całe mnóstwo, ale generalnie punkt wyjścia jest taki, że fantastyczną ideą, chyba najbardziej fantastyczną dla mnie, było odkrycie, że mogę zrobić sobie po pierwsze frytki znacznie grubsze, czyli znacznie treściwe, które dadzą mi znacznie więcej, wiesz, ekscytacji, rozkoszy, bo takie, wiesz, żeby odczuć smak cieniuteńkich, malutkich fryteczek, to ja muszę ich naraz zjeść sensowną ilość, tak na jeden kęs. Natomiast, wiesz, jak ja zrobię frytkę, jedną frytkę, półtora centymetrowej szerokości grubości, długości pięciocalowego smartfona, jak mówiłem, no to jest wypas. <laughs> Może się nawet okazać, że trudno taką frytkę zjeść na jeden kęs, więc to jest naprawdę rozkosz dla kogoś, kto uwielbia jeść. Więc hmm, robię taką frytkę na różne, najprzeróżniejsze sposoby, na co akurat mam ochotę. I to najważniejszym odkryciem dla mnie jest to, że właśnie mogę sobie zrobić takie treściwe, grube frytki, to raz, oraz dwa, że mogę zrobić je znacznie prościej niż właśnie poprzez to klasyczne topienie w litrach oleju, nie? <laughs> Które wymaga dosyć dużo zręczności, jakiegoś tam odsączania tych frytek później, takie o zabawy. Także tyle, jeżeli chodzi o te frytki.